Dzień dobry, z tej strony sir Robson. Ja pokażę Wam, jak szybko zrzucić statystyki z meczy dzięki programowi udostępnionemu przez Adama osiemdziesiąt dziewięć eFootball Ekstraklasa. Po każdym meczu mamy trzy screenshoty. I te screenshoty będę chciał wykorzystać do sczytania wszystkich wartości i przerzucenia do Excela. Uruchamiamy program. Na początku wpisujemy dane klubów, czyli gospodarza, gości oraz mecz jeden, dwa lub trzy. Zaczniemy od meczu numer jeden. Otwieramy screenshot, czyli w tym miejscu, gdzie mamy zapisane zrzuty ekranu z meczu numer jeden. Mamy go załadowanego. W tym momencie lewym przyciskiem myszy trzymając zaznaczamy statystyki pierwszego gracza, puszczamy, a następnie robimy szukaj tekstu. Te statystyki już zostały tutaj załadowane do programu, natomiast musimy uzupełnić jego ksywę. Flaga W K S, zdobyte gole lub asysty. Tutaj mamy w tym przypadku jeden gol oraz zaznaczamy rolę lidera, jeżeli ten zawodnik był liderem w meczu, czyli ustawiał ten mecz taktycznie. Dodaj. Te dane zostały załadowane, natomiast tego okna nie ruszamy. Przechodzimy do zawodnika numer dwa. Ponownie, trzymając lewy przycisk myszy, zaznaczamy statystyki. Szukaj tekstu lub mamy skrót Enter. Wpisujemy gracza. Wpisujemy jego osiągnięcia. Tu są dwie asysty. Robimy dodaj. Przypomnę znowu, nie ruszamy tego okna. Przechodzimy do gracza numer trzy. I teraz użyjemy skrótu Enter z klawiatury. Wpisujemy gole, asysty. Wpisujemy nick gracza i robimy dodaj. To jest pierwszy mecz. Przechodzimy do meczu numer dwa, czyli otwieramy drugi screenshot. Dane nam się zmieniły. Zmieniamy mecz na mecz numer dwa, czyli tutaj musi być zaznaczona dwójeczka.
Zaznaczamy okienko ze statystykami dla gracza numer jeden. Wciskamy Enter, wpisujemy, zaznaczamy lidera, jeden gol, robimy dodaj, gracz numer dwa. Ja troszkę przyspieszę. Wpisujemy gole, dodaj, gracz numer trzy, Enter z klawiatury. To jest gracz W cztery S K A, czyli Ważka. Dwie asysty zaznaczamy, dodaj. Mamy dwa mecze, ja otworzę trzeci screenshot i troszeczkę szybciej to już zrobię. Zaznaczamy mecz numer trzy, to jest ważne. To W K S. To jest nasz lider, zero zero, dodaj. Drugi gracz, jeden gol. Gracz numer trzy, Enter. Jedna asysta, dodaj. W tej chwili mamy wpisane wszystkie trzy mecze. Te statystyki są załadowane. Ja robię to kopiuj bez nagłówków, czyli naciskamy w tym miejscu. Przechodzimy na naszą stronę ze statystykami. Każdy z kapitanów wie, czyli wchodzimy na, um, na spreadsheeta, gdzie mamy swój zespół. Te dane wklejamy na sam koniec w tym okienku. To znaczy się, one wkleją się w ten sposób, natomiast zaznaczamy to okienko i robimy albo kontrol V, albo po prostu prawy przycisk myszy i opcję wklej. Dane wszystkie się wkleiły, sprawdzamy, czy się zgadza. Pierwszy mecz, drugi mecz, trzeci mecz. Asysty, gole widzę, że się zaznaczyły i wszystkie statystyki są wpisane. To wszystko, jeżeli chodzi o statystyki. Ja to cofnę, bo ten mecz już był wpisany. Mm. Jeszcze mogę Wam powiedzieć, bo też kilka osób mnie się pytało, formatowanie komórek mm, na takie kolorowe bajery. Otóż ja to zrobiłem w ten sposób, że zaznaczam rząd, który chcę formatować Robimy formatuj, formatowanie warunkowe. Otwiera nam się właśnie to okno tutaj. Ja mam formatowane na kilka ustawień, czyli o, chodzi o wartości od zera do siedmiuset, siedemset do, dajmy sobie tysiąca, od tysiąca do tysiąca dwustu, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, trzy tysiące. Jak gdyby odpowiada to najgorszej wartości i tych lepszych. Natomiast e, e, robi się to tak, iż robimy dodaj regułę, zaznaczamy opcję jest pomiędzy i robimy sobie wartość między tysiąc a tysiąc pięćset. Ja tylko tak woli pokazania Wam mówię. A robimy sobie kolor jakiś kratki, wypełnienie. Automatycznie to będzie nam się wtedy te wartości w tym wierszu kolorowały w ten sposób. Tak? Ja to usunę.
The place where you can be free.
No i w ten sposób właśnie to wygląda, że wartości mniejsze otrzymują te kolory czerwone. Na przykład tutaj mamy podania na minusie, dlatego te wartości czerwone są. Jeżeli są wyniki um, dobre czy wysokie, automatycznie wchodzą w kolory zielone. Jest to dla oka dosyć miłe, a po drugie można analizować swoje wyniki jeszcze lepiej. No cóż, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Link umieszczę na dole do pobrania programu, którego, przypomnę, Adam osiemdziesiąt dziewięć nam udostępnił, do wpisywania statystyk, do sczytywania wszystkich wartości i wklejania do spreadsheeta. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.